Jednym z najbardziej rozpoznawalnych, a także głównych bóstw w mitologii nordyckiej jest Thor. Jest to też postać, która przewija się w wielu grach komputerowych, filmach czy też książkach. Jest w tej popkulturze obecna, jest używana na wiele różnych sposobów, przedstawiana na wiele różnych sposobów. Pewnie większość osób, myśląc Thor, ma przed oczami kreację Chrisa Hemswortha i wersję z Marvela. Natomiast ostatnimi czasy popularna też była wersja z serii gier God of War, gdzie właśnie mieliśmy tą wersję Thora bardziej zgodną z opisami z mitologii. Ale chciałem kilka słów powiedzieć na temat Thora z Kingdom Rush, gdzie niby jest opisywany jako półbóg, jako syn boga piorunów, przyjaciel Denasa i taka legenda, natomiast tak patrząc fabularnie wydaje się on nie być tak potężnym bohaterem, jak mógłby być. I piszcie w komentarzach, czy macie podobne spostrzeżenia na temat jego